OK. Dobrze, tutaj skopiujmy sobie tą nazwę, bo tak będziemy musieli nazwać metodę w naszym kontrolerze. To sobie zapiszmy. Dobrze, także teraz przejdźmy do kontrolera i w kontrolerze dodamy sobie tą metodę MVC Action. Tak jak skopiowaliśmy, będzie się nazywać reorder pages. Tak sobie ją nazywamy. Tak. Oczywiście ta metoda będzie post, będzie to metoda post. Tak. Post admin pages i tu będzie reorder pages. Taki będzie adres reorder pages. Tak. Musimy dodać, że to będzie metoda HTTP post, no bo domyślnie jest zawsze get. A tutaj ta będzie HTTP post. Dobrze. O, tutaj jak mamy edit page, tu mamy get. Tutaj ta jest post, ale nie ma dodane, że jest post, no ale wiadomo, bo jeżeli ta jest get, no to ta jest post. Ale dla dobrej praktyki można sobie tutaj dodać, że ta jest post. No te tutaj domyślnie jest ino jedna metoda o takiej nazwie, no to jest zawsze get i ta też jest zawsze get. Ale można sobie dodać tak te gety, żeby było jednoznaczne, żeby zawsze było wiadomo. Dobrze. Co żeśmy sobie poprawili? Teraz wróćmy sobie do naszej metody reorder pages. Ta nasza metoda będzie przyjmować oczywiście, tak jak tutaj wiemy, będzie przyjmować tablicę ID-ków. Czyli będzie przyjmować inty, ale będzie to tablica ID-ków. Dobrze. I teraz w tej tutaj naszej metodzie to na początek oczywiście musimy sobie stworzyć nasz kontekst, jak będziemy pracować z bazą, czyli db równa się new, równa się new db, tak? Mamy nasz kontekst. Teraz jak mamy nasz kontekst, to będziemy musieli na nim popracować. Najpierw zadeklarujemy sobie zmienną licznik. Tutaj zadeklarujemy sobie taką zmienną. Będzie to zmienna pomocnicza count, która będzie przyjmować na początek wartość 1. Następnie zadeklarujemy sobie nasze page DTO. Czyli tutaj będzie page DTO. Mamy zadeklarowane nasze DTO. I teraz tutaj zrealizujemy sobie sortowanie.
Sortowanie stron, zapis na bazie. Zapis na bazie. Dobrze. I tutaj sobie to wykonamy. Oczywiście wykonamy sobie to w pętli for each, no bo <clears throat> trzeba będzie przesortować więcej tych stron, zależnie od tych ID-ków, jakie dostaniemy. Czyli będziemy działać nie na kolekcji, znaczy na kolekcji, tylko ta kolekcja się nazywa u nas ID. Tak. I będziemy sobie pobierać, powiedzmy, że nie item, tylko nazwiemy sobie to page ID. Od razu wiadomo, o co chodzi. No to jest, tu są ID-ki, a tu będziemy pobierać jeden ID. I dla tego jednego ID-ka to teraz pobierzemy sobie i przypiszemy do naszego DTO, page DTO, pobierzemy sobie stronę, czyli z kontekstu, gdzie mamy nasze strony, pobierzemy sobie stronę o takim ID, czyli page ID. Dobrze. I jak będziemy mieć już pobraną tą stronę, to na naszym DTO właściwość sorting ustawimy na count. Count, czyli w tym przypadku będzie to ustawione na 1. Tak. I tutaj dalej zrobimy sobie zapis tego na bazie. Czyli zrobimy sobie nasz kontekst DB, save, save changes. No i na koniec musimy jeszcze oczywiście nasz licznik zinkrementować, zwiększyć mu wartość. Dobrze, także można powiedzieć, że akcję odpowiedzialną za sortowanie stron i zapis na bazie, żeby to było zapisane, mamy zrealizowane. To teraz jeszcze troszkę dodajmy sobie style, żeby po prostu to było bardziej widoczne, jak będziemy to sortowanie robić. Jak zaznaczamy i otwórzmy sobie style. My mamy style, możemy sobie zawsze zrobić f site, oczywiście nie current document, tylko current project. Mamy site CSS, mamy w klasie content. Dobrze. Mamy nasze style. Tu jeszcze nic nie dodawaliśmy. Teraz dodamy sobie takie pierwsze style, które to po prostu zrobią, że troszeczkę ładniej będzie to wyglądać. Table sorting, TR. Oczywiście home nas nie interesuje.
To nie. I teraz tutaj będziemy chcieli dać kursor i będziemy chcieli ustawić pointer, tak? Table sorting bez klasy home i następnie będziemy chcieli jeszcze dodać na UI state highlight. Na tym elemencie będziemy chcieli ustawić border, czyli obramowanie, i ustawimy sobie takie lekkie obramowanie, powiedzmy 1 piksel, dashed i kolor, powiedzmy taki CCC, taki delikatny szary. I to wszystko, zapiszmy to. Dobrze, także teraz możemy zapisać aplikację i uruchomić i zobaczyć, czy teraz wszystko już działa poprawnie, czy po sortowaniu wszystko się zapisuje i strony są prawidłowo wyświetlane. Dobrze, strona się uruchomiła. Oczywiście musimy przejść do admin pages, do naszego kontrolera pages. Tak, i teraz widzimy, możemy przenieść, a teraz jak odświeżymy, nie zapisało się. Coś nie działa jeszcze poprawnie. Dobrze, widzimy błąd, mamy post, jest niezdefiniowane. Dobrze, to wróćmy, sprawdźmy, co żeśmy popełnili za błąd. Wróćmy do naszej metody i tu mamy post. No oczywiście, tutaj powinien być kropka post, tak się wywołuje Ajaxową metodę post. I tutaj jeszcze powinien być myślnik. Dobrze, teraz możemy to zapisać i teraz uruchomimy przeglądarkę jeszcze raz. Dobrze, nasza strona uruchomiła się jeszcze raz. Teraz sprawdźmy. Dobrze, tutaj mamy łapka, pokazuje się, nasze klasy działają, CSS, to co dodaliśmy. Tutaj, żeby był pointer się robił, ale tylko nie na klasie, nie tam, gdzie jest klasa home. Czyli na naszej głównej stronie się nie robi, na pozostałych się robi. I teraz o, też robi się, jak zaznaczamy, robi się te kropeczki, te obramowanie. I teraz możemy przeciągać stronę. Przeciągniemy testową tutaj, a nową sobie przeciągnijmy tutaj. I teraz jak odświeżymy, wszystko działa. Teraz sortowanie działa poprawnie.
Odświeżyliśmy konsolę, nie ma żadnych błędów. Dobrze, możemy zamknąć naszą aplikację. Możemy sobie otworzyć jeszcze bazę danych, naszą tabelę ze stronami i widzimy, teraz jest posortowane po kolei. Najpierw jest Home, potem w kolejności jest testowa, potem nowa i ostatnia kontakt z nami. I to jest dokładnie tą kolejność, którą teraz ustawiliśmy. Tak nasze strony są posortowane. Dobrze, możemy to zamknąć. A więc w tym odcinku dodaliśmy sortowanie stron do naszych stron, żebyśmy je mogli za pomocą drag and drop, za pomocą przeciągania zmienić kolejność tych stron. Także w tym odcinku to by było wszystko. A w następnym odcinku dodamy sobie możliwość właśnie, w tej chwili do naszej strony możemy uwzględnić, że nasza strona posiada sidebar lub nie posiada, a w następnym odcinku zrealizujemy sobie ten cały sidebar, ten pasek boczny, wyświetlanie paska bocznego. Także w tym odcinku jeszcze tylko oddamy kody do repozytorium. Zróbmy sobie commit admin pages i to będzie drag and drop. Drag and drop. Tu możemy sobie jeszcze dodać, że jest to część dziewiąta bodajże. A czy na pewno dziewiąta? Możemy sobie sprawdzić. Action View History. Tak, to była część ósma, była usuwanie. Ta jest część dziewiąta. Część dziewiąta, drag and drop. Wkomitujmy zmiany. Zmiany zostały wkomitowane. Tak. Nie widać tego, bo żeśmy to sobie przenieśli do nowej linii, tak jak i tu, tak samo i tu, dlatego już to tutaj jest niewyświetlane, dopiero jak się wejdzie w szczegóły jest wyświetlane. Dobrze, możemy sobie to zamknąć i to wszystko w tym odcinku. Dziękuję, zapraszam na kolejny.